Cześć, jestem Jakub z kanału Mount Brick. 2 dni przed świętami witam Was w odcinku świątecznym, specjalnym odcinku świątecznym, który przyszykowałem właśnie w LEGO mieście. Co tutaj się wydarzyło? Na pierwszy rzut oka rzuca się tutaj naprawdę sporo śniegu, ale to nie jest główną zmianą świąteczną, to jest taka zmiana zimowa. A co tutaj się świątecznie wydarzyło? O to zadbał burmistrz tego miasta, żeby tutaj się podziało. O tym przekonacie się już w dzisiejszym odcinku. Burmistrz miasta, który przybywa w tym ratuszu, zawsze zadba o to, żeby na jakieś specjalne okazje coś było, jakieś przyzdabianie miasta. Przykładowo, jak było Euro 2021, gdy był mecz Polska-Szwecja, tutaj było naprawdę sporo przyzdobione, był także telebim w parku. Gdy był finał LEGO Masters, także tutaj było przyzdabianie miasta. Chyba było jeszcze kilka okazji, ale teraz myślę, że taka najważniejsza, ponieważ święta Bożego Narodzenia pojawią się pojutrze, nie, przepraszam, tak, pojutrze pojawią się dla Was z tej okazji życzenia na kanale, ale dzisiaj nie o tym. Dzisiaj o tym, co tutaj się zadziało. Może na początku zabiorę Was tam, gdzie ludzie mogą sobie kupić choinki do swoich domów. Do kwieciarni ludzie nie przychodzą wcale po to, by kupić jakieś kwiaty. Teraz, gdy jest okres świąteczny, oni przychodzą, żeby kupić choinkę. Dogadali oni się tutaj z tymi budowniczymi, co pracują nad tym chodnikiem, który już od kilku miesięcy jest zrobiony. Dogadali się, że mogli też część choinek postawić tu, no ponieważ wszystkie by się niestety tutaj nam nie zmieściły. I jest tego sporo, a chętnych na te choinki jest dużo. Zobaczcie, nawet jedna z tych choinek jest taka specjalnie tutaj naśnieżana. No, chętnych na te choinki na pewno jest dużo, więc myślę, że szybko tych choinek się tutaj pozbędę. Ja już tutaj mowa o miejscach, do których są kolejki, to nie mogę nie wspomnieć o takich obiektach jak tutaj kościół oraz piekarnia. Zgadnijcie, w jakich celach tutaj podchodzą o tych dwóch budynków ludzie. Już Wam mówię. Do kościoła podchodzą po to, żeby kupić sobie opłatek na święta, żeby mieć oczywiście opłatek. Natomiast do piekarni już możecie zaobserwować, że tutaj został postawiony taki manekin piernika i właśnie po to idą, bo pierniki, żeby mogli sobie kupić pierniki, pyszne pierniczki na święta Bożego Narodzenia. Osobiście dziwi mnie fakt, czemu nikt nie ustawia się w kolejce do sklepu z zabawkami. Jedyne słuszne wytłumaczenie, jakie w tej chwili widzę, to po prostu, że otworzą się za jakąś godzinę, gdyż wczesna jest godzina w moim LEGO mieście. A co się dzieje przy tym ratuszu? No jako że jest jednak to najważniejszy budynek w moim LEGO mieście, to tutaj musi się coś też przyzdobić. Muszą być jakieś fajne bombki, światełka i różne tego typu ozdoby na tym niebiesko-białym budynku. Tak też tutaj zostało wynajęte takie auto City Service, które zadbało o to, by tutaj jakieś ozdoby się pojawiły na tym ratuszu. Jak widzicie, tutaj ten pan, który jest na tym podnośniku, coś tam będzie montował, o czym świadczy klucz francuski w jego ręce.
A także obok jest drabina, więc z drugiej strony na pewno też ktoś będzie coś montował. Chociaż ciekawi mnie, to jest naprawdę ciekawa sprawa, ale jakimś sposobem wcześniej już zamontowana została choinka na dachu tego ratusza. Teraz odpowiemy sobie na dwa pytania. Po pierwsze, czemu to jest zamknięta droga? A po drugie, to jest spokrewnione z tym, dlaczego tutaj jest takie auto, co auto robi, czemu tutaj są ryby. No właśnie. Droga jest zamknięta, dlatego że tutaj już za chwilę rozpocznie się sprzedaż ryb. Konkretnie oczywiście karpi, gdyż to są ryby, które zawsze na stole wigilijnym muszą się znaleźć. Tak, wiem, że karpie nie występują w pomarańczowej wersji, znaczy te karpie ozdobne są pomarańczowe, ale wiem, że te karpie takie normalne, te jadalne nie występują w pomarańczowej wersji, ale po prostu chciałem dać wszystkie rybki, jakie mam. To ma taki symboliczny charakter, że tutaj są jakieś właśnie rybki. No a powiem wam, te ryby z Lego przypominają w sumie nawet karpie trochę. Zobaczcie, jak mają tą buzię, no mi to przypomina karpie osobiście. A z parku numer 2 musiał zniknąć pomnik Rockstara. Dlaczego? Pojawił się tutaj nie tylko na czas świąteczny, ale ogólnie na cały czas zimowy. Będzie tutaj stał bałwan. No rzecz jasna jest to sztuczny bałwan, bo dość szybko by stopniał, ale jednak bardzo, bardzo fajna atrakcja, którą mogą mijać chociażby klienci sklepu zabawkowego, którą mogą mijać osoby, które przejeżdżają i osoby korzystające ze skateparku, który swoją drogą możecie zobaczyć, że nawet tutaj jest śnieg. To jest trochę niebezpieczne, bo jak tutaj by ktoś z tego skateparku upadł, to może się porządnie rozbić.
No a ostatnią rzeczą jest atrakcja, którą zadbał burmistrz.
Którą zadbał burmistrz. Tutaj ten Mikołaj z reniferami jest atrakcją i tak przez całe miasto sobie cały czas przejeżdża sobie przez całe miasto, umilając tym samym życie mieszkańców, którzy przechodzą sobie tam po chodniku i mogą akurat zobaczyć <laughs> tutaj jeżdżące renifery, co nie jest chyba jakimś częstym zjawiskiem na pewno. A teraz to już koniec dzisiejszego odcinka. Mam nadzieję, że Wam się spodobało przyzdobienie miasta świątecznie, a przy okazji zimowo. Nie omawiałem takich rzeczy jak chociażby śnieg, a on występuje na wielu, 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 wielu budynkach. Są nawet koło takie zaspy potworzone koło budynków, a także tutaj to H zostało podniesione jeden poziom w celu dania tutaj śniegu. Nawet na chodniku jest. No ale chyba myślę, że były właśnie ważniejsze rzeczy do omawiania w tym odcinku i to co ważne sobie omówiliśmy. A teraz już Was żegnam, pa!